No witam Was. Dzisiaj chciałem Wam pokazać moją hodowlę. Chciałem Wam tutaj troszkę pokazać moich codziennych obrządków. Zapraszam. No, zalecimy tak. Tutaj u samiczki Bob. Nic się nie zmieniło. Samiczka dalej fajna jest. Wszystko. No. Yy, pogadanka. Miał być dzisiaj film z robienia paś, yy, paśnika na ziarko, czyli takiego jak ja tu mam w całej hodowli, ale niestety rozpadał się śnieg u mnie, a mam rynny na dworze i po prostu zasypało, zasypało śniegiem i nic kompletnie nie, ben, nie wiem, która, gdzie są rynny. No nawet wam pokażę, ile śniegu tu dało. Ja już trochę pozbierałem, bo tam na bałwana czy na coś wziąłem śniegu. No zobaczcie, ile śniegu. Około dziesięć centymetrów było śniegu u mnie. No. No, o. Gąska! Nie wiem, czy trafię w nią. W tamtą? Oj, nie doleciało. Ale będziemy próbować. Jeszcze raz zrobimy tak. Ej, nie mogę. A, bo ja prawą ręką nagrywam, a lewą rzucam. A ja bym prawą rzucił? Za nią, no. Nie mogę idealnie wtrafnąć. Oj, kurka dostała. Ale to dobra. Już się zacząłem, za, za bardzo się zacząłem zabawiać. Musi być huk, bo zamknę drzwi. No. Tutaj wam chciałem pokazać. Tą samiczkę będę dopuszczał szynszylowatą. Ta jest zakocona. Na dwudziestego pierwszego będzie miała termin. Czekajcie, bo coś, bo coś mi się stało tutaj w telefonie. I jakby ktoś chciał wiedzieć, czym karmię ym, moje króliki. Dzisiaj tutaj zrobił, zrobiliśmy mieszankę. I dzisiaj ta mieszanka jest troszkę inna, bo jest malu, mało, ale to bardzo mało granulatu. Bo jak zawsze daję pół worka na tumbeczkę. W sezonie takim tylko na stado podstawowe, a nie w rozpłodowym. To tak zawsze worek daję na tucz. No to dzisiaj dałem pół tylko wiaderka. Kukurydzy nie dałem w ogóle, bo mało mam. Kupiłem na test kukurydzę. No.
Pół wiaderka tylko granulatu, a reszta to owies, yy, owies, jęczmień i pszenica. No. Taka fajna mieszanka. No i podamy dzisiaj jeszcze król, bo ja tak zawsze mam w stałej diecie też ym, tą, kurde, tą, y, jak to ma, kukurydzę. Mam w stałej diecie. No. I w kolejnym filmie takie karmidełka będziemy robić. No nie wiem, w, w którymś na pewno filmie zrobię takie karmidła. O, pokażę wam młode F B N. Oj. O. Proszę. Nie wiem, czy widzieliście, ale mam selfie sticka i sobie mogę wszędzie dojść. O, proszę. Teraz skróciłem i wszystko. No. Dobra, nie przeszkadzamy samicy. Jedynie jeszcze dzisiaj na filmie damy ziarna. Ziarna. Yy, siana. Dobra. Damy pierw kukurydzę. Więc naszykuję sobie kukurydzkę i się widzimy. Nie, nie wyszło mi. Jeszcze raz. Bo coś mi tutaj nie wyszło. Więc widzimy się, jak już będę dał kukurydzę. Dobra, już jestem. To tak. Samiczka O S C dostanie taką kolbę. O. One lubią kolbę, to mogą mieć. Muszę też wziąć wiaderko, ale to już może w kolejnym filmie wam pokażę. Te, te. O, to muszę pozbierać. Bo ostatnio trochę nie zadbałem o to. Ona dostaje taką małą kolbę, bo ona nie lubi zbyt. No i królikom damy też sianka. U mnie niektóre króliki prawie w ogóle nie jedzą siana. Nie wiem czemu to jest, czym jest to spowodowane. Spowodowane. No. Samiczka Bob. Damy jej taką kukurydzę. Nie wiem, czy ona jest w ogóle nauczona. Pierwszy raz u mnie dostanie kukurydzę, więc ta druga Bob, ta większą dostanie, bo wiem, że lubi. Ona już wsunęła całą, całą mieszankę, więc będzie gicik. Zaraz jej dosypiemy. Albo nie będziemy teraz jej dosypywać, tylko na kolejnym filmie. Dobra.
Bo ja dzisiaj nagrywam na zapas filmów, bo, ben, bo jutro, jak to nagrywam, jest czwartek, siódmy i a ósmego w piątek mam urodziny i nie będę w stanie zbyt nagrać, bo to wiecie, tam impreza, gości, to tylko na szybko przyjdę z rana oprzątnąć, wypuścić kury, wszystko i będzie git. Jeszcze mi zostały dwie kolby, to damy tym. No, wiecie o co. Ja dałem tej. Tak, dałem. Taka kolba W J D są młodym wystarczy. No, ja dzisiaj nagram do... Bo jakbyście chcieli, mogę zrobić to daily. Jeszcze przedłużyć o siedem dni. Jakbyś, jakby ktoś chciał. Jakbyście chcieli ogólnie. Jakbyście chcieli. Bo ogólnie, czemu jest taka ta kukurydza? Bo jedna... Bo ja miałem zasianą za... Tutaj za tą sto, za ścianą. Miałem zasianą ziarnówkę. A mój wujo przywiózł mi worek, yy, bo on ma też kukurydzę i mi przywiózł worek, o, co na kiszonkę idzie na kukurydza. I dlatego ma tam mniejsze ziarka po prostu. No dobra, to ja znowu sobie włożę i się widzimy. Już jestem. No. Tu mam samiczkę. Ona zbyt nie lubi kukurydzy, więc taką małą dostanie. Nie zamknę tego jedną ręką. A nie, zamknę. Biorę to wiadereczko. Idę. Tu. Tak, ta szynszylowa w miarę lubi, więc da, a taką jej damy. Widzę. Dostały jeść. Dostały, bo wiem, bo dawałem ja. Ale widzę, że już zjadły, to może damy im. Na przykład ta mało bardzo je. Ona woli tam kolbę, marchewkę. Suchego tak bardzo nie lubi. Dobra. Temu samcowi trzeba dać. Wczoraj dostał też kolbę. A, tamten on jeszcze ma. On ma jeszcze całą kolbę prawie, więc nie będę mu dawał. To. Yy, dobra, tej damy tą kolbę. Nie. Otworzę, mówię, szczur przeleciał czy coś, a to kot był mój. Moja kocica.
Najstarsza. Mój samiec srokacz. Taką dostanie. A nie, ma jeszcze tyle. O, o, jeszcze mu to starczy do soboty. Jeszcze z dwa dni to będzie jadł. No. Yy, ta samicy, ta samica jest dopuszczona. Z, jest to samiczka z hodowli Esto. Rogimiusz Silmon. Jest to marca samiczka. Yy, dopuszczona była również do samca szynszylowatego z hodowli Esto, tylko z... Już wam mówię, chyba z, tak, to był styczniówka. Dobra. Otwieramy sobie tego samca z W J S-a, z hodowli Esto. Oj, już zamknięte. Oj, mi jedna kukurydza została. A jeszcze dwa króliki. Ogólnie mam taką czapkę z uszami. Zaraz wam ściągnę i pokażę. Bardzo ciepła. Bardzo ciepła ta czapka jest. I po prostu ją mam. Bo jest bardzo cieplutka, a u mnie jest chyba minus jeden czy dwa. Śnieg się utrzymuje, ale lodu nie ma. No dobra. To... Oj, dziesięć minut wystarczy. Jeśli podobał wam się film, subskrybujcie, komentujcie. Siema!